Ale ta piosenka o Torim nieźle wyszła. O, jak on ją zobaczy, to on będzie mieć takie mokre jajca. I będzie mi prosić, usuń tą piosenkę. Witajcie, dzisiaj sobie przejdziemy 15 mega mocnych wyzwań w grze Brawl Stars bez zbędnego przedłużania, zaczynamy. Pierwsze co robię, to sprawdzamy, czy ta runda będzie udana i otwieramy jednego stardropa. Już w OBS-ie jest. Już w OBS-ie ustawione jest.
O, czekaj.
Już w OBS-ie jest do góry nogami.
O tak. O, ale mi się pomyliło strony, nie?
Mi też, kurde gościu.
Tu.
Niewygodnie się kciukiem gra na tym, bo ja zawsze gram środkowym palcem strzelam, bo teraz kciukiem muszę.
Tu. Te.
Zawsze z lewej strony kciukiem robiłem.
Ja muszę
Jak będę mieć do dupy movement, to nie moja wina.
Kurde! A dobra, ja.
Dobra, jeden leży. Nie wiem, jak mi się udało. Jednak umiejętności jakieś mam, a nie tak jak mnie wyzywają w grze.
Dobra.
Że nie że jestem nubem.
Mi się źle klikają.
A ja kliknąłem omotkę przez przypadek.
Dobra, ja sam kliknąłem łapkę. No ej!
W tytule burza. Nie widzisz, że gubisz to, co było w tobie żywe.
To jest auto M.
Zamieniłeś serce na liczby fałszywe. Każdy twój film to tania sztuczka.
Biegnij po Kubę.
W treści pusto, a w tytule Dobra, mam powery. Power cube. No nie, no ciężki jest movement.
Aha.
Ciężki jest movement do góry nogami. Ja pierdzielę, ale ciężko.
Mogłem nie trafić.
To jest dopiero pierwsze wyzwanie, a ostatnie będzie naprawdę mocne.
Mam być top 1?
Nie wiem, spróbujemy, bo jest top 2 już. Ale lagi mam teraz.
Dobra, już skumałem. Wszystko wiem jak to. Ale o, a. Dobra, S.
Dobra, udało się do góry nogami. Ja pierdzielę.
A drugie wyzwanie?
Udało się do góry nogami. Teraz będzie drugie wyzwanie za niedługo.
Drugie.
Tylko sobie ustawiasz obraz w OBS-ie. Ocenie obrazu obróć o 180 stopni. Teraz już normalnie. Dobra, to drugie wyzwanie.
Normalnie teraz gram.
Ślepy mistrz. Przez pierwsze 10 sekund zamykasz oczy, a kolega ci mówi, gdzie iść. To też trudne będzie.
W dół. Źle, źle, źle. Tu.
Dobra, 10 sekund minęło. Tutaj poszłem.
Dobra.
Jakbym skręcił jeszcze w prawo i do góry, to miał skrzyneczkę. Kurde.
Gdzie?
Nie wiem, czy 10 minut dokładnie minęło, na 10 sekund, ale coś takiego. A ostatnie będzie najtrudniejsze, bo będę musiał cały mecz tak wygrać.
Coś minęło.
Wiesz? Będzie dopiero trudno, co?
Kurde, wytrzymaj jeszcze sekundę.
Wytrzymałem. Uciekaj, teraz byle jak, nie?
Kurde.
Nie udało się jeszcze raz.
No. Jeszcze raz, tylko tym razem ty, tylko tym razem ja ci mówię.
Dobra. 3, 4, 4. Dobra, 3, 4. Gdzie? Tu tak myślę.
W lewo, do góry i atakuj, atakuj. Kurde, prawie Asza pokonałeś. Ale on mnie też pokonał.
Dobra, jeszcze raz. I znowu ja.
Dobra. Ja słaby jestem w tym kierowaniu, ale sprawdzimy siebie. Nie no, 12 to będzie kurde dziwne.
Znowu ja.
Tego co czuję. Wszystkie są dziwne.
Gdzie?
W prawo, do góry, do góry, do góry. I atakuj, atakuj. I teraz w dół, w lewo, do góry, w lewo. I do góry. I atakuj teraz. Teraz już chyba minęło 10 sekund, mi się wydaje. Ale i tak nie możesz. Jak przez przypadek to nagrywamy drugi raz. Albo wycinam po prostu. I robimy jeszcze raz.
Ale S, bo nasze ulty prawie nic nie robią, nie?
No, twoje jakieś tam maluchy wypuszcza, moje prawie nic. Dobre postacie nam wylosowało. Prawda?
A będzie jakieś wyzwanie, jakimi postaciami mamy zagrać?
Nie wiem, nie patrzyłem. Nie było nic takiego, było tylko bardziej w stylu rozgrywki. Wiesz, o co chodzi. Będą tylko utrudnienia bardziej niż że musisz to postacią grać. Rozumiesz? Ale ta piosenka o Torim nieźle wyszła. O, jak on ją zobaczy, to on będzie mieć takie mokre jajca. I będzie mi prosić, usuń tą piosenkę. Na pewno. Jeszcze będzie mieć mokre jajca za to, że taki film robię. Na tych wyzwaniach. Więc będzie mi jeszcze trudniej.
Teraz nie kliknij. Dobra, jest, udało się.
Jest, udało się. Dobra, udało się zaliczyć to.
Teraz jakie?
Teraz jest... Snajper nie znam. Możesz atakować tylko wtedy, gdy przeciwnik jest bardzo blisko, czyli na blisko muszę być. No wiem, bo będzie wtedy zmarnowana.
8 sekund, poczekaj, poczekaj, poczekaj. 5.
Walnąłeś tak w połowie ataku, zaliczmy, zaliczmy. Chodź za ściankę, chodź za ściankę.
Kurde, jakiś El Primo mnie atakuje.
Nie, nie wal, nie wal, nie wal. Dobra, w połowie ataku było około, nie?
To zaliczmy to.
No bo w połowie ataku.
No. Dobra.
Aha, S.
Wygraliśmy. Teraz kolejne wyzwanie.
Jakie?
Skaczący wojownik. Poruszaj się tylko w przerwach między atakami, czyli poruszysz się, trzeba zaatakować i znowu. I znowu iść. Coś takiego, rozumiesz? To będzie też trochę przewalone, bo dużo ataków się zmarnuje. Zróbmy to tak, że tak co 3 sekundy.
Od drugiego miejsca się liczy, nie?
No. Tak normalnie. Akurat mi się co 3 sekundy ładuje.
No i teraz będzie cool.
To jest plus. No spoko było, ale jak przegramy, to też się nic nie stanie. Tylko że jak 5 przegramy, to dopiero. Ej, w sumie jak nie będę się ruszać za bardzo, to dużo ataków nie zmarnuję.
A musimy się ruszać i iść?
Nie, możemy też w miejscu stać.
Aha, mogę się od razu mówić. Ja nie chcę czwartego, chociaż trzeciego. Nie idź, nie idź, nie idź. 3 sekundy jak...
Kurde. To nie zaliczamy tego. Dobra, już po mnie jest. Na razie. 10 sekund jeszcze.
Chyba...
Kurde, 4 sekundy. Się niestety nie udało tego wyzwania, więc zaliczamy jako niezaliczone.
Colt nie trafił.
Teraz jeden palec. Grasz tylko jedną ręką, jednym palcem. To to będzie ciężkie. Mega ciężkie.
Jedną rękę. Od jednej...
Jedną ręką, jednym palcem. Jednym palcem gram.
No.
Czyli tak jakbym na lodówce grał. Ale to będzie trudne. Ja zawsze dwoma palcami grałem. Albo trzema. Nie powiem, czy trafiłem, czy nie. Kurde, jakbym mógł dwoma palcami, to bym kurde ich zaatakował i poszedł, ale że nie mogłem.
Ty grasz na pewno jednym palcem?
Wiesz, co zrobiłem?
No. Ja tak to...
A było zrobione od palców u nogi?
Nie.
To palcami od nogi jest.
Aha.
Pa, mam nogę koło baku. To mogę zrobić.
No i wygrana. Na jednym palcu. To sprawdzam następne. A następne wyzwanie to chodzący komentarz. W trakcie gry cały czas komentujesz na głos swoje ruchy, im śmieszniej, tym lepiej. Ja pierdzielę, no. Spike mnie jakiś bije.
Ruszam się, ruszam.
Oj.
Walę spajka, walę spajka, walę spajka.
Jak go pokonasz, to on będzie mieć mokre jajce jak Tori. Jak Tori. Jak Tori, mam jeszcze jedną szansę. Ale ty też możesz głos zmienić na to, jak chcesz. To im śmieszniej, tym lepiej pisało. Ja staram się jak najśmieszniej się da. Na prosto. Ale dobrze, że już mogę dwoma palcami grać.
Dobra! Lecimy z koksem! Może być taki głos?
Dobra. No.
Dobra. Lecimy. Trzeba zabić jakiegoś nubka. Dobra, cyk. Próbujemy, czy nikogo nie ma.
Teraz będę.
Dobra. Cyk. Ale mnie jebła. Dobra. Jakiś Dynamike. Swoje trickshoty robi. Zaraz mi spuszcza w pierdziel. No, pa, próbuję, mam tu załatwić.
Dobra, już jestem. No nie, milion przeciwników na mnie. O nie.
Walę spajka na górę. Walę.
To wal go mocno, mocno. Masz loła, masz loła.
Nie. Wyłączy mi się telefon, zaraz zadzwonię.
Kurde, ja pierdzielę. Nie. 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 No i leży, no i leży. Dobra, szukamy tego gościa. No i kolejny się odrodził. Kolejny się odrodził. No, kolejny. Bum. No ja strefy powinieneś zginąć, ale ci się nie udało. No. No nie udało się. No nie udało się. No wyzwanie z tego co widzę, to też będzie to jedno z takich. Któreś tam wyzwanie będzie też takie trochę dziwne. Dokładnie to IShowSpeed.
Dobra, lecimy na tą skrzyneczkę, proszę bardzo. Adminkox leci, rozwala, pierwszy atak, drugi atak, trzeci atak. O, ja się czuję jak...
Lecimy, lecimy.
Ja się gościu dosłownie czuję jak Tori na Mistrzostwach Świata. Dobra, idziemy dalej, o.
Zabijamy, zabijamy, zabijamy skrzynkę, zabijamy.
Dobra.
Dobra, zabiłem.
Mamy dwa power cube w tym momencie, ja mam 6000 życia. Panda ma 8.
Lecę do krzaczka. Lecimy, lecimy.
Lecim, lecim.
Trzeba to zrobić tak.
Pum, pum, i leży Chester, leży Chester.
Walę go na
Teraz kurde Jean.
Dobra, jakiś dżin mnie przyciągnął z ulta.
Dobra. I mam loa, muszę unikać przeciwników.
Szybko, szybko, szybko zabiję tą pszczółkę, albo on...
Zabijaj pszczółkę. No i drugie miejsce.
No.
Zaliczymy to, zaliczymy to. Zaliczymy to.
Dobra, następne.
Dobra, następne to jest... A może być głos, czy nie? Czy średnio?
Co?
Mógł być głos, czy nie?
Mógł być.
Mistrz ucieczki, twoim celem jest unikanie przeciwników, a nie zabijanie ich atak tylko w obronie. Czyli, że muszę uciekać przed przeciwnikami, jak jakiegoś będę mieć. A tak to jak atakować, to tylko żeby się obronić. Bardziej. Coś takiego.
Dobra.
O. Kurde.
Czyli obrona działa tak, że dopiero jak mało HP będziemy mieli.
No. Tak samo. Jak będziesz tak mocno rozwalać prawie, że. Coś tego typu. 13. wyzwanie będzie mocne. I show speed, gościu.
Nie, chodź, w obronie sobie.
To uciekam, uciekam, ucieczka, ucieczka.
Uciekamy.
Idziemy power cube'a zebrać, jak jest. Żeby mieć trochę więcej HP.
Okay.
Szukam skrzyneczek, ale wszystkie prawie rozbite z tego, co widzę. No, wszystkie rozbite. Na tym poziomie, co my jesteśmy, tym górnym. A im niżej, to więcej typów będzie. Szukamy skrzynek po prostu.
Mam mało. Mam loła, uciekaj!
Kurde. Mam jeszcze jedną szansę przecież. A słuchałeś tej piosenki Król Clickbaitów Tori? Pisze, że S tier piosenka.
Nie, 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 nie atakować mnie. Nie atakujcie mnie.
Możesz już bić.
Ja zadaję kurde 2000, a oni 3 prawie. Taka super ta zbalansowana gra. Ale super zbalansowana. Nie no. Po prostu super balans. Berry będzie nas atakować. Blueberry, blueberry.
Mam mało, mam loła.
Ja na razie nie mam. No już mam. Gdzieś.
Mam mało, mam mało, mam mało.
Dobra, już po mnie. Gość maloła, gość maloła. Muszę go te bociki pokonać, no i nie pokonały.
I przebyliśmy.
Nie udało nam się. Dobra, teraz...
Następne?
Cichy ninja. Grasz całą rundę bez mówienia. Dobra, spoko, bo ja nie jestem jakiś super w komentarzu, więc dla mnie tam spoko. O. A? A. Postać losu. Wybierasz losową postać, nawet jeśli ją nie umiesz grać. Którym średnio ogarniam. Ja w sumie łatwa postać, bo pierwszy raz Berem gram. Tak od bardzo dawna. I spoko postać. Chyba będę ci heala dawać, wiesz. Żeby nie było, to nie gramy tą postacią, co ją wylosowaliśmy teraz.
Nie mam ataku!
Kurde. Ciekawe, jak Tori zareaguje na moją piosenkę, co?
No. Nawet, nawet.
Ja bym reakcję zrobił na jego miejscu.
Nawet.
Nie wiem jak ty.
Ja czuję, że ktoś to jemu wyśle, a ty?
A masz do niego kontakt? Czy średnio? Czy tylko w komentarzu? Jak masz jakiś dalszy kontakt, to spoko. Mi się udało. Następne wyzwanie. Spambot. Atakujesz non-stop, nawet jeśli nie ma nikogo w zasięgu, ale teraz można postać zmienić. Ja wiem, co wezmę pod to. Wiesz co? Colta. Bo on jest spamer.
Ja tak.
On jest spamer. Trzeba spamować. Muszę cały czas atakować, jak mam atak. Tak mi napisało. Dobra, nie mam ataku. I atak. Atak. Atak.
Ja tylko spamuję, a ty?
No i git, bo ja już dedłem. I będę dopiero za 8 sekund. 7, 6. Już piątkę miałem, ale niestety się nie udało. Ale drugie miejsce zaliczamy. Dobra, zaliczyliśmy te dziwne wyzwanie. Taniec zwycięstw. Co 5 sekund musisz zrobić krótką pauzę i obrócić postać w kółko, czyli kręcenie się co 5 sekund. Dobra, <laughs> kręcenie się. Czyli to, co kiedyś każdy robił w tej grze. Ty, ale może ktoś dołączy do naszego duo i da nam wina. Co o tym myślisz? Dobra, jego teammate leży. Zakręć się, bo zapomniałeś.
Ano.
Kurde. Ja zaliczę to.
Dobra, i co dalej?
Tryb snajpera. Możesz poruszyć tylko w bok, nigdy do przodu lub do tyłu. I tylko na boki. Akurat to jest przeciwieństwo. To jest akurat przeciwieństwo tego, co robiłem w wyzwaniu, bo w wyzwaniu ostatniej z Brawl Starsa robiłem, że mogę się poruszyć tylko do góry i do dołu, a teraz będę robić, poruszam się tylko na bok. Będziemy mogli power cube'ów zebrać.
Czekaj.
Chyba że atakiem, bo atakiem to jest co innego.
Cyk.
Ja mogę tylko na boki niestety.
Cyk. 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 A ja się tylko atak poruszam.
Ale tylko delikatnie tak troszkę. Nie no, ja muszę się tak pomału tak ruszać dziwnie. Nie no, jestem w dupie, jak byłem w takiej pozycji słabej.
Ja.
Mogłem 3 kratki ledwie pójść. Weź sobie włącz w tle tą piosenkę, jak możesz. Nie możesz.
Czekaj chwila. Ja też. Ja tylko tak mogę.
Ja mogę tylko tak o chodzić. Ale atakiem możesz.
A ja tak.
Ale nie do góry, tylko na boki, a takie możesz co innego. No nie udało się niestety. No przecież mamy jeszcze jedną próbę, bo się ruszyłem kilka razy do przodu. Do góry delikatnie. Więc mamy jeszcze jedną próbę. No nie. Znowu nie mogę się poruszyć do skrzynki, a ty możesz, bo masz atak. Kurde, nikt nie rozumie, że robimy wyzwanie. Nikt nie rozumie. Dobra, przegraliśmy to. Mamy ostatnie wyzwanie. Mówi, gdzie masz iść przez kilka sekund. Ma sensu, bo ciebie tu nie ma. Więc trochę zmieniłem. Po prostu mówisz, gdzie mam iść. Dobra, to zamykam oczy. Dajesz na wyczucie. Mów, gdzie iść. Aha. To super mnie wykończyli. Ja mogę tylko z otwartymi oczami, jak ja nie żyję. Tak to wygląda. Dobra, zamykam oczy.
Wal! Wal, wal, wal! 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 Ult!
Kurde, ja nie wiedziałem, gdzie jest przycisk ultu, bo z zamkniętymi oczami byłem. Kurde, jeszcze jedno chyba.
Wal, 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 wal.
Kurde. Nie udało mi się. A ciężko się zagrał z zamkniętymi oczami.
Aha.
Ty grałeś czy bez? Czy nie?
Ja?
No, ty w sumie nie mogłeś grać. Teraz robimy to samo, tylko że mamy dwie próby, a ja ci mówię. Dobra? A teraz ty grasz z zamkniętymi. Jedną próbą. Opie. Tylko. Dobra, idź w lewo. W lewo.
Czekaj, bo mi się ładowarka odpaliła.
Dobra. Poczekaj chwilę. Nie w to lewo, w to drugie.
Gdzie?
W lewo. W lewo, w lewo. I teraz atakuj. Atakuj, atakuj. Nie idziesz. Tylko atakuj. Mamy pierwszego Power Cube'a. Teraz idź w lewo, pierwszego killa. Nic niestety się nie udało. Tylko jeszcze masz jedną próbę ogólnie. Jeszcze masz jedną próbę. W bok, w lewo, w lewo. W górę, w górę, w górę. Kurde. Bijemy tego Hanka. Uważaj na Hanka. Wiem, że nie widzisz, ale to jest... No dobrze idziesz, dobrze idziesz. Bo on jest blisko ciebie. Blisko mnie znaczy się.
Masz Hanka 1 vs 1. Atakuj. No i drugie miejsce. To można powiedzieć, że wygraliśmy i tak. Więc ja się już z wami żegnam i nara.